Jestem w tej chwili na ulicy Korzeniec. Jadę w kierunku skrzyżowania z ulicą Robotniczą. I tutaj w rejonie skrzyżowania Korzeniec i Robotniczej mamy sygnalizację świetlną, ruch wahadłowy, ale właśnie jadąc na wprost, jadąc w kierunku choćby ulicy Limanowskiego, a w jaki sposób tutaj się w tej chwili jeździ? Aha, czyli tutaj zobaczmy, tutaj już fragment tej nowej, całkowicie nowej drogi już jest czynny. I tu chyba jest wjazd w ulicę Pękalskich, jeśli się nie mylę. No. I do ulicy Limanowskiego w tej chwili objazd mamy w lewo. Tak jest, pojazd z przeciwka, mam tutaj pierwszeństwo, bo on jedzie na wprost. Ja skręcam w lewo. Mm. I dotarłem, tutaj mam nakaz jazdy w prawo. Limanowskiego, innej opcji nie ma. No tutaj w tej chwili są prace wykonywane, więc ja tutaj w rejon dworca nie będę się zapędzał, więc sobie powrócimy. No to jadę teraz <clears throat> od strony ulicy Braci Pękalskich, no i będę chciał pojechać w ulicę Robotniczą. Dojeżdżam do skrzyżowania właśnie z ulicą Robotniczą. Zakaz skrętu w lewo.
Czyli w zasadzie mogę tylko jechać albo w prawo, jechać z powrotem do Limanowskiego, albo pojechać prosto, kontynuując jazdę ulicą Pękalskich. Jak chcę w stronę Zielonej pojechać, to muszę jechać na wprost. Niegdyś ulica Pękalskich, ten odcinek, z tego co się orientuję, był drogą bez przejazdu. Obecnie, i miejmy nadzieję, że tak to pozostanie, obecnie jest to droga, no, którą możemy dojechać do właśnie tej nowej drogi, która będzie łączyła tunel pod torami kolejowymi, pod dworcem, właśnie tutaj ze skrzyżowaniem Korzeniec i Robotniczej. Tutaj w tej chwili trwają prace przy budowie ronda. W zasadzie zarys tego ronda już tutaj, już tutaj widzimy. Ktoś może powiedzieć, tak troszeczkę się wracając, dlaczego tam tak się zatrzymałem przy, przy prawej stronie. Otóż tego nie było, otóż tego nie było widać na, na nagraniu, natomiast wjeżdżały pojazdy ciężarowe. Trzy pojazdy ciężarowe i ustępowałem, musiałem zjechać w zasadzie do tej prawej strony, aby, aby one po prostu się zmieściły. Jest zielony sygnał. Tutaj będzie niegdyś rondo, będzie skrzyżowanie o ruchu okrężnym. No i chcąc jechać do Robotniczej, teraz skręcam w lewo. Z przeciwka ten traktor jest dość daleko. No i mamy stopa. Na tą chwilę tak naprawdę ten stop jest tutaj zbyteczny, bo tutaj po prostu po lewej stronie nie ma drogi, więc ja tak naprawdę nie mam tutaj komu, nie mam komu ustępować.
Natomiast w rejonie tutaj tego skrzyżowania jeździmy bez zmian w relacji Robotnicza Korzeniec. Tutaj od tej strony, jadąc od strony parku na Zielonej, możemy zobaczyć to, o czym wspominałem, że na wprost tak naprawdę nie ma drogi. Jadąc od tej strony mamy nakaz jazdy w lewo. Jak widzimy, tutaj nawet pojazdy budowy tak naprawdę nie wyjadą, więc ten stop, o którym chwilkę temu mówiłem, jest kompletnie zbyteczny. Ale już ten stop, który mamy w tym miejscu, przy dojeździe do samej ulicy Korzeniec, już bez sensu i zbyteczny nie jest, bo tutaj na całym odcinku ta droga funkcjonuje, bo jest przecież dojazd nią do ulicy Limanowskiego, ulicy Pękalskich. Tak więc ten stop jak najbardziej tak, tamten stop no nie powinien, nie powinno go być, ale skoro jest, nie znaczy to, że mamy się tam nie zatrzymywać, bo tak stwierdziłem ja, czy tak sami stwierdzimy. Pamiętajmy, podstawowa zasada. Najpierw się do znaku stosujemy, dopiero rozmyślamy nad jego sensem.